Witam Was serdecznie. Piątek. Zapowiadamy Australię, czyli Kambosos kontra Loma Matrix Łomaczenko. Natomiast jest jeszcze parę innych rzeczy, o których wspomnę jednym zdaniem, natomiast yy, wspominam rzeczy, które będziecie oglądać. Rzadko wspominam rzeczy, które będzie oglądało zero przecinek zero jeden procent ludzi oglądających tego vloga, choć oczywiście ich jak najbardziej szanujemy. Natomiast parę takich wiadomości sportowo-informacyjnych, pięściarskich, sportowo-informacyjnych, przede wszystkim W B C ustaliło, że ma być walka Sandor Martin kontra Devin Haney. Dla Devina Haney to ma być obrona jego tytułu mistrzowskiego. Nie widzę tu jakiejś niesamowitej kolejki stacji telewizyjnych ustawiających się po to, żeby zobaczyć walkę Devina Haney z Sandorem Martinem. No raczej nie. Natomiast to już było, to już było wiadomo wcześniej. Zobaczymy, jaki będzie teraz, teraz ruch Haney'ego. Zobaczymy, jaki teraz będzie ruch, bo no tutaj raczej olbrzymich pieniędzy z pay-per-view spodziewać się nie można. Inaczej, na pewno nie można się spodziewać żadnych wielkich pieniędzy, ponieważ Sandor Martin jest postacią anonimową. Ja wiem, że to jest przyzwoity bokser, pięściarz, przepraszam, ja, bokser w dalszym ciągu poprawne, natomiast e, w krwi u nikogo ta walka nie burzy. E, krwi takiej, o, nie mogę się doczekać. Sandor Martin kontra Devin Haney. Niesamowite, no kiedy to jest? Muszę już w tej chwili kupić bilet. Czterech takich jest. Trójka to rodzina Sandora Martina. Dobra, co jeszcze mamy? O, poznaliśmy, to jest ważne, poznaliśmy dwóch kolejnych, dwie kolejne, dwa kolejne zestawienia na gali, na której oczywiście Łukarz Różański walczyć będzie z Lorencem Okolie w obronie swojego pasa mistrza świata wagi, wagi e, Bridger, e, W B C. Pławecki kontra Garcia na papierze wygląda jak mismatch, bo Pławecki jest ambitny, serducho, nikt mu tego nigdy nie zabiera, natomiast boks to nie jest jego dyscyplina numer jeden, natomiast to jest dyscyplina numer jeden dla Garcia, więc tutaj zestawienie stylów, jeśli chodzi o matchmaking, się udało, natomiast jak to wypadnie na ringu, może być brutalnie dla Pławeckiego. Czerkaszyn kontra Kota. Mm. Jest ok, jest ok. Oczywiście można w tym momencie podpiąć Kotę pod to, że dwa razy bił się z naprawdę wielkimi nazwiskami. Pięć lat temu przegrał przez K O z Charlo. Trzy lata temu przegrał z Sebastianem Fundorą. Tutaj jest to, to legendarne zdjęcie. Pamiętam, jak to zdjęcie kiedy pierwszy raz wrzucono. To jest z Carson to zdjęcie w Kalifornii. Kiedy wrzucono to zdjęcie, to były takie, były takie komentarze, że to jest jakaś manipulacja, i tak dalej. Nie, nie, taka różnica wzrostu była pomiędzy Cotto i, Cotto i Sebastianem Fundorą. To tutaj nie ma żadnej manipulacji elektronicznej, cyfrowej, nic. Po prostu taka była różnica wzrostu. Także oczywiście to są mega rywale, natomiast skończyło się w sposób brutalny dla Koty ostatnia jego walka, która ma jakieś znaczenie, która coś może powiedzieć na temat tego, czego się będziemy mogli spodziewać po walce Fiodora z Kotą. To jest jego przegrana z mającym pięć walk zawodowych. Pięć walk zawodowych Gomezem przegrał każdą rundę. No, tej ostatniej walki z kimś, nie wiem, z jakiejś wagi lekkiej to nawet nie liczę, bo to, to jakieś nieporozumienie. Natomiast biorąc pod uwagę, jak wyglądał przebieg walki Cota kontra Gomez. Gomez jest chyba około setnego miejsca w BoxRecu, to mi się wydaje, że bardzo podobnie będzie przebiegał, przebiegał, e, przebiegała walka z Fiodorem Czerkaszynem. Myślę, że Myślę, że podobnie na punkty tutaj albo Fiodor będzie chciał się, nie wiem, pokazać, że nawet takich, którzy sporo rund potrafią przetrwać, natomiast nie przeciwko bardzo dobrym. Natomiast jedna i druga rzecz, która wyróżnia, wyróżnia Cotto w tej walce, no to przegrywa z tymi, którzy potraf, potrafią bić, szczególnie ta walka z Charlo, ale to było pięć lat temu. Słuchajcie, pięć lat temu w boksie, to jak doskonale wszyscy wiedzą, co oglądają ten, tą, tą, ten, ten vlog, no to jest przepaść. pięć lat to jest przepaść. Nie wiem, co z Koty zostało, ale wiadomo, że to jest cały czas kwestia odbudowania Czerkaszyna. Niezłe nazwisko może być. Myślę, że większych problemów tutaj u Fiodora Czerkaszyna w tym pojedynku nie widzę. Natomiast czekam, kiedy będzie podany przeciwnik Janka Czerklewicza, bo wiemy, że nie będzie to Talarek, bo w pierwszej wersji miał być to Talarek, natomiast Talarek nie będzie, bo jakieś zawieszenia mu tam nad głową wiszą. Czekam na rywala Janka Czerklewicza. Walka już niedługo. Jak już mówimy o pojedynku głównym tego, tego wieczoru w Rzeszowie, czy w Podpromiu, ktoś mnie tam poprawiał, no to już jutro spotkanie najpierw w Rzeszowie na stadionie, na stadionie Stali Łukasza z Lorencem Okolie, a później spotkanie z kibicami. Wrzucam w tym momencie te dwa plakaciki anonsujące to. Fajna rzecz dla kibiców boksu w Rzeszowie. Pewnie, pewnie będzie fajna, fajna grupa ludzi, którzy będą to oglądać. Podziwiam Lorenza Okolie, podziwiam Lorenza Okolie, bo to jest jego drugi indywidualny wyjazd przed tą, przed rozpoczęciem całej tej akcji promocyjnej, która przecież zacznie się dopiero, zacznie się dopiero za, za dziesięć dni, czyli nie następny poniedziałek, tylko następny poniedziałek to wiadomo, co będzie, to będzie Usyk kontra Fury i wszystko, co będzie się tam, będzie się tam działo, natomiast ten jeszcze następny poniedziałek trzeba będzie poczekać, natomiast Okolie już jest, już jest, chce się pokazać, za to też czapeczki z głów lecą. Dobra, to to żeśmy odhaczyli, przechodzimy teraz do Najpierw dwa zdania o tym, co będzie oprócz Łomaczenko kontra Kambosos, Cuadras kontra Moloney. To jest niezła walka W B C Interim, szczególnie ja lubię Carlosa Cuadrasa, tylko co zostało jeszcze z Carlosa Cuadrasa po tych ostatnich bitkach, które, które dostawał między innymi od Bama Rodrigueza. Tego specjalnie, tego specjalnie nie wiem. Co tutaj sobie jeszcze zapisałem? O, wraca Hughie Fury. Hughie Fury, który tak naprawdę wraca po trzech latach, bo tego pojedynku z Dowbysenką trzy tygodnie temu, czy dwa tygodnie temu, to ja nawet nie, nawet nie liczę, bo to nawet nie była walka, natomiast jest pytanie, czy, czy to, co zobaczymy podczas tego weekendu z czterdziestoletnim Niemcem o nazwisku Korte, dwieście dziewięćdziesiątym piątym w rankingu, to jest, będzie cokolwiek innego. Fury się cieszy, Hughie Fury się cieszy, że o, trzy walki w ciągu dwóch tygodni, trze-, dwie walki w ciągu trzech tygodni, super, że coś takiego mam. W dalszym ciągu marzę o tytułach Mistrza Świata. No dobra, po prawie trzy lata przerwy. Każdy z nas marzy. Ja też marzę o tytule Mistrza Świata. Niekoniecznie w boksie, ale, ale takie marzenia, takie marzenia jak najbardziej mam. Co my tutaj jeszcze mamy? O, McCaskill kontra Price, to jest walka o pas W B C. To oczywiście pani McCaskill kontra Price. Nie lubię McCaskill, mimo że jest z Chicago. Kibicuję Price. Żartuję oczywiście dla tych, którzy powiedzą, jak możesz, przecież musisz być bezstronny. Jestem zupełnie bezstronny, natomiast nie jestem fanem boksu, boksu Jessica McCaskill i nie jestem fanem Jessica McCaskill jako osoby. Mam pełne prawo, pewnie rzucę, pewnie rzucę okiem, ponieważ już, już kilka razy się czaiłem na to, żeby ktoś ten tytuł jej wreszcie zabrał, natomiast może to będzie, może to będzie tym razem. Dobra, to przejdziemy do czegoś, co tak naprawdę podejrzewam, nie, inaczej, nie podejrzewam, wiem stuprocentową pewnością, że to jest coś, co naprawdę interesuje kibiców, a mianowicie Kambosos kontra Łomaczenko. Mm, więc tak, zacznę od, zacznę od tego, co mówiłem, kiedy pierwszy raz ogłoszono tą walkę, że dla mnie to jest mismatch. Dla mnie to jest mismatch z bardzo wielu powodów, o których za chwilę powiem. Nie za długo oczywiście, ale, ale tak, żeby to miało jakiś sens, bo mogę jedną rzecz powiedzieć, natomiast muszę powiedzieć, dlaczego tak mówię. Przede wszystkim, jak miałbym wybrać najgorszego rywala dla Kambososa, no to Łomaczenko byłby w pierwszej trójce tych najgorszych rywali. Przypominam, jak walczy Kambosos. Kambosos chce się z każdym bić. To znaczy, jak będziesz stał naprzeciwko niego i, i robił wymiany ciosów, to Kambosos ma szansę. Natomiast jak nie będziesz tego robił, a mianowicie puścisz mu dwie bombki, zmienisz pozycję, oddalisz się od niego, skrócisz dystans, wydłużysz dystans, znowu dwie bombki, to on jest zagubiony we mgle. Kto tak walczy?
Na przykład tak walczy Devin Haney, który dwa razy zrobił sobie z nim sparring w Australii, ciężko płatny. I na przykład walczy tak Wasyl Łomaczenko. Czyli biorąc pod uwagę, co chce robić Kambosos w obecnym, na obecnym stanie swojej kariery. Nawiasem mówiąc, to samo robi Maxi Hughes, z którym, z którym walkę przegrał. Znaczy, według sędziów walkę wygrał, natomiast wszyscy wiedzieliśmy, że Kambosos kontra Hughes to była jedno z największych kryminałów, jakie można było sobie wyobrazić. Dać zwycięstwo w tamtej walce Kambososowi. Natomiast e, jeszcze jedna rzecz na temat Kambososa, bo ktoś mi napisał i całkowicie słusznie, że to jest chyba najbardziej fartowny pięściarz, jakiego, jakiego zna. To jest prawda, bo o ile dobrze pamiętam, pamięć mam słabą, ale nie jeśli chodzi o boks. Jeżeli dobrze pamiętam, to walka z Lopezem, e, walka z Lopezem, z Teofimo Lopezem, to największy sukces w jego karierze, coś co go naprawdę zrobiło, właściwie zrobiło go nazwisko, to była trzecia kolejna walka wygrana przez Kambososa niejednogłośną decyzją sędziów. Czyli równie dobrze, równie dobrze mógł być w tych walkach zero trzy. zero trzy to akurat nie, w tych pozostałych poprzednich dwóch to tak, natomiast walkę z Lopezem wygrał i to jest prawda. Oczywiście abstrahujemy od tego, ile w tym było winy Lopeza, który walczył jak kompletny idiota w tej walce, zupełnie, bez sensu kompletnie. Natomiast wygrał jest wygrał. To, to nie jest wina Kambososa, że nagle Lopez doszedł do wniosku, że ja a będę się z nim bił, zupełnie go zlekceważył, to w ogóle wyglądało tra- tra- tragicznie. Szansa na to, że zlekceważy go Wasyl Łomaczenko, wynosi zero. Wynosi zero. Po prostu, bo dla Łomaczenki to jest najważniejsza walka w życiu. Po tym, czy przegrał z Devinem Haney, czy nie przegrał z Devinem Haney. Nawiasem mówiąc, dla tych, którzy uważają, że sportowo, sportowo Wasyl Łomaczenko może przegrać z Kambososem na podstawie tego, co widzieliśmy, no to mam nadzieję, że to nie są ci sami ludzie, którzy mówią, mówią, mówili i mówią do dzisiaj zresztą, że, że Devin Haney przegrał z Łomaczenką. Bo jeśli Devin Haney przegrał z Łomaczenko, a jednocześnie dwa razy zrobił sobie płatny sparring w Australii, bo tak było, to nawet nie były walki, to były płatne sparingi, robił kompletnie co chciał, przekładał go z ręki do ręki i tak to wyglądało. Oczywiście jedną czy dwie, czy może dwie i pół rundy w tych walkach wygrał, natomiast nie wygrał dlatego, że, że zmusił, Kambo, że zmusił Devina Haney do czegokolwiek, do niczego. Devin Haney walczył tak jak potrafi. To, co robi Devin Haney, praca nóg Devina Haney, to w dalszym ciągu przy Wasylu Łomaczence to jest jeszcze daleko. I tu jest jedno pytanie, w jaki sposób może przegrać tą walkę Wasyl Łomaczenko? Jeden z moich kolegów dobrze napisał, Sędziowie albo kontuzje. To są dwie możliwości, jak może tą walkę Wasyl Łomaczenko z Kambososem przegrać. Ja jeszcze dorzucę jeszcze jedno, że Wasyl Łomaczenko nie jest nawet w pobliżu taki, takiego pięściarza, jakiego go pamiętam. Trudno mi sobie to wyobrazić, aczkolwiek nie wyglądał genialnie w ostatnich walkach Wasyl Łomaczenko. To przy tym stylu boksowania wymagającego nie, nieprawdopodobnego refleksu i, i szybkości poruszania się i to wszystko, co robił Matrix jak nikt inny na świecie, no jednak wiek ma znaczenie. Wiek ma znaczenie i to bardzo, bardzo poważne. I ten wiek, ten wiek było widać. Ten wiek było, było e, już ostatnio u, u niego widać. E, Sędziowie. Tutaj e, Sergio Mora, komentator D A Z N między innymi, były rywal Grzesia Proksy również, między innymi powiedział, że będzie mu, cytuję, będzie mu bardzo ciężko wygrać na punkty yy, yy, Łomaczence. Będzie mu bardzo ciężko wygrać na punkty w Australii. To od razu mnie to ustawia w pozycji, yy, że mam tętno mi skacze sto pięćdziesiąt, czyli zanim jeszcze wyjdą na ring, musimy zakładać, że w Australii będą chcieli przewalić Wasyla Łomaczenko, no bo inaczej tego zdania nie można zrozumieć. Bo jeśli jedynym argumentem Sergio jest takie, że sędziowie go przewalą, no wiecie, w jakim świecie to znaczy, że żyjemy, nie? Żyjemy w świecie, że nic absolutnie nie jest, nie jest normalne. siedem do jednego faworytem, siedem do jednego faworytem Wasyl Łomaczenko na zwycięstwo w tej walce, natomiast dziwi mnie Vegas, wrzucam w tym momencie te wszystkie statystyki dla tych, którzy to muszą śledzić tam i z powrotem. Ja staram się to uprościć do pięciu zdań albo, albo pięciu minut. Jest fakt, że więcej płaci się za zwycięstwo, mniej się płaci za zwycięstwo Łomaczenki na punkty niż, przepraszam, mniej się płaci za zwycięstwo Kambososa na punkty niż zwycięstwo Kambososa przez K O. Czyli ktoś w Las Vegas doszedł do wniosku, że może wygrać punktowo. To znaczy punktowo nie może wygrać sportowo. Natomiast jeśli idziemy tym torem myślenia, który zaprezentował Sergio Mora, to to nie jest taki głupi bet. Bo jeśli zakładamy, że tam będzie przewałka punktowa, no to rzeczywiście to nie może stać tak mocno jak knockout na, na Łomaczence. To ma sens. Bukmacherzy muszą brać pod uwagę wszystko. Muszą brać pod uwagę gdzie, jakie są doświadczenia pięściarzy tam. Dlatego na przykład nie lubią walk w Niemczech. Bukmacherzy nienawidzą walk w Niemczech. W Anglii już mniej, ale w, ale w Niemczech nienawidzą. Rozmawiam często i mówią, nienawidzimy, bo nie ma żadnej logiki w tym, co tam się może działo, dziać. Natomiast no tutaj nie widzę. Ja mam jednogłośne, bezproblemowe zwycięstwo, nawet patrząc pod uwagę, że to będą sędziowie, którzy będą się dobrze tam w Australii czuli po stronie Łomaczenki. Czy on w dalszym ciągu może wrócić do miana tych najlepszych? On sam twierdzi, że ciągle interesują go wszystkie pasy, no ale co innego ma mówić.
Oczywiście mówi również, że bez problemu. Nie to, że wygrał walkę z Devinem Haney, tylko że, tylko że to było wyraźne zwycięstwo z Devinem Haney. Nie zgadzam się z tym. W dalszym ciągu się z tym nie zgadzam. Oglądałem tą walkę chyba z dziesięć razy. Natomiast, natomiast, natomiast jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jakiego Wasyla Łomaczenkę zobaczymy po paru rundach. Jak zawsze to będzie wiadomo. Oby tylko tych rund na tak zwane załadowanie materiału, co często mają pięściarze tacy jak z Ukrainy, to chociażby jak Usyk, który też ładuje ten materiał porównawczy. Pierwsze trzy rundy przyglądam się, co on umie. No, Usykowi to zajmuje trzy rundy, a czasami, czasami, e, czasami Wasylowi Łomaczence to zajmuje siedem rund. No, tak było na przykład z Lopezem. No nie może ci zajmować siedem rund e, ocenianie rywala i doładowywanie tych informacji, które chcesz wykorzystać w następnych pięciu, bo to już jest za późno. To już jest za późno. Ten Wasyl, Wasyl musi szybko rozpracować, szybko rozpracować Kambososa, natomiast no, nie ma lepszego materiału porównywalnego niż dwie walki z Devinem Haney, z którym, z którym Wasyl walczył. Wystarczy zobaczyć te dwie walki, które miał Haney z Kambososem i wszystko wiesz. No bo wiesz, w jaki sposób walczyłeś z Devinem Haney, ze z punktu widzenia Łomaczenki. Także materiału do, do rozgryzania tam jest mnóstwo. E, moim zdaniem rozgryziony będzie bardzo, bardzo szybko Kambosos. E, ciekaw jestem, jakie te walki z Devinem Haney zostawiły na nim ślad, bo to też jest możliwe. Ja nie wykluczam tego, że ta walka może zostać przerwana przed czasem. Przypominam tą całą serię pojedynków, kiedy pięściarze po którejś tam rundzie z Wasylem Łomaczenką mówili, e nie, to już zapłacone jest, to już mi wystarczy, dziękuję, do widzenia. Waszego czasu, czyli polskiego czasu, nie zakładam, że wszyscy oglądają mnie tylko i wyłącznie w Polsce, bo wiem, że tak nie jest. Natomiast jeśli chodzi o, o czas polski, to e, słyszę od kolegów z E S P N-u, że około godziny piątej rano czasu polskiego możecie tą, tą walkę zobaczyć. To jest oczywiście nie rozpoczęcie karty na, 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 na ringu w Australii, tylko główna walka wieczoru. Tam specjalnie nic większego do oglądania nie ma. Pozdrawiam Was serdecznie. Dwa mega mocne tygodnie, dwa mega mocne tygodnie w wykonaniu najlepszych obecnie pięściarzy z Ukrainy, jakich mamy. To też na pewno dla nich coś oznacza. Wrzucam w tym momencie fotkę, jak mówię o pięściarzach z Ukrainy, wrzucam fot-, fotkę, e, fotkę Aleksandra Usyka, który właśnie przyleciał ze swoim teamem prywatnym jetem. Trudno, żeby innym leciał. E, Turki Al-Sheikh na pewno tego jeta podstawił, przyleciał już do Rijadu. Na miejscu od kilku dni, chyba od czterech dni jest, <clears throat> jest Tyson Fury, więc może nam się uda. Może nam się uda to zobaczyć. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, dobrego oglądania, dobrego oglądania boksu i trzymaneczko do następnego.